Dzień dobry Państwu. Konwencja stambulska. Temat, który ostatnio porusza bardzo wiele osób, stał się przedmiotem dyskusji, choć dyskusji politycznej, a nie prawnej, mam wrażenie, i często jest przedmiotem manipulacji czy wywoływania jakichś niepotrzebnych zupełnie w tej sytuacji emocji. Zacznijmy od tego, czym konwencja stambulska jest. Jest to umowa międzynarodowa, akt prawny liczący trzydzieści jeden stron po wydrukowaniu taką standardową czcionką dwunastką i weszła ona w życie pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Jest to bardzo ważne. Pełny tytuł tej konwencji to jest Konwencja Rady Europy o zapobieganiu i zwalczaniu przemocy wobec kobiet i przemocy domowej, sporządzona w Stambule jedenastego maja dwa tysiące jedenastego roku. Od razu mówię, że będę się posiłkował tutaj tekstem aktu prawnego, dlatego też nie czytam wystąpienia z kartek, ale mam przed sobą cały tekst tej konwencji. Jeżeli chcielibyśmy się przyczepić do niej, to możemy to zrobić już w momencie analizy tytułu, bo tytuł już sugeruje, że zajmujemy się dwoma rodzajami przemocy. Przemocą domową w każdej postaci oraz przemocą wobec kobiet, czyli poza domem dotyczy on tylko przemocy wobec kobiet. Przemocy wobec mężczyzn zwalczać według autorów tej konwencji nie musimy. Natomiast już w preambule czytamy, że przemoc wobec kobiet jest przejawem nierównych stosunków władzy między kobietami a mężczyznami na przestrzeni wieków. No, już tutaj możemy się zastanawiać, co ma władza do przemocy. To znaczy, jeżeli wejdziemy głębiej już później, za chwilkę, w treść tej konwencji, no to zobaczymy, że właśnie o samej przemocy, tak rozumianej, jak my ją dzisiaj rozumiemy, jest w tej konwencji może niewiele, natomiast dużo jest o takich programach równościowych, genderowych, a więc tych, które są teraz gdzieś tam w mainstreamie, w głównym nurcie dyskusji, szczególnie tej polityki europejskiej czy unijnej. W, oczywiście tutaj w preambule jest też stwierdzenie, że przemoc wobec kobiet stanowi jeden z podstawowych mechanizmów społecznych. No, trudno się z tym zgodzić, natomiast już ta preambuła mocno pokazuje, że jest to akt nie tyle prawny, choć rzeczywiście ma on formę aktu prawnego, o, ty, o ile bardziej jest to akt ideowy, ideologiczny manifest. Tak można by było chyba go tutaj określić. No i w preambule możemy doczytać jeszcze, że strony, które podpisały ten akt prawny, tą konwencję, dążą do stworzenia Europy wolnej od przemocy wobec kobiet i przemocy domowej. Ciekawe są definicje zawarte w artykule trzecim tej konwencji.
I tutaj pozwolę sobie przeczytać. Przemoc wobec kobiet rozumie się jako naruszenie praw człowieka i formę dyskryminacji. Oznacza wszelkie akty przemocy ze względu na płeć, które powodują lub mogą prowadzić do fizycznej, seksualnej, psychologicznej lub ekonomicznej szkody, cierpienia kobiet, w tym również groźby takich aktów, przymus lub arbitralne pozbawienie wolności w życiu publicznym, jak i prywatnym. Zwróćmy uwagę na jedno. Życie publiczne, czyli polityczne, jest tutaj wymienione jako pierwsze, ważniejsze od y, życia prywatnego i tą przemocą jest przymus. No, przymus w polityce występuje, występuje w prawie, jest czymś zupełnie naturalnym i mamy więc sytuację taką troszkę zagmatwania pojęciowego, mam wrażenie. Pojawia się też definicja płci społeczno-kulturowej, rozumianej jako role, zachowania, działania i atrybuty, które społeczeństwo uznaje za odpowiednie dla kobiet lub mężczyzn. A przemocą ze względu na płeć jest przemoc skierowana przeciwko kobiecie, ponieważ jest kobietą. Lub przemoc, która dotyka kobiety w nieproporcjonalnie większym stopniu. Tyle o definicjach. Jak widzicie Państwo, są one dość mm, też nacechowane pewną ideologiczną czy ideową mm, treścią. I tutaj jeszcze jest, myślę, istotny w artykuł czwarty, ustęp czwarty. W myśl postanowień niniejszej konwencji szczególne środki konieczne, by zapobiegać przemocy ze względu na płeć i chronić przed nią kobiety, nie są uznawane za dyskryminujące. Co to oznacza? Bo jest to rzeczywiście taki prawny język, zagmatwany język aktu prawnego. Natomiast jeżeli przełożymy to na, na język taki zrozumiały dla każdego obywatela, okazuje się, że nadanie szczególnych przywilejów kobietom w polityce na przykład. Tu mówimy o sytuacji, w której próg umiejętności na zajęcie jakiegoś stanowiska dla kobiet byłby obniżony w stosunku do tego, jakie umiejętności, zdolności, kursy czy jakiekolwiek inne warunki mają spełnić mężczyźni. Ta sytuacja nie jest wtedy uznawana za dyskryminację ze względu na płeć. Konwencja ustawia nas więc w sytuacji, w której w takiej definicji, w takim określeniu społeczeństwa, w którym tylko i wyłącznie kobiety mogą mieć większe prawa niż mężczyźni. Mężczyźni w żadnym wypadku takich większych praw nie mogą, bo będzie to dyskryminacja kobiet. A więc mamy sytuację, w której de facto i de jure dyskryminowane mogą być tylko kobiety, a mężczyzn wyłączamy od razu z grupy, która może być dyskryminowana.
I no tutaj artykuł piąty mówi o tym, że strony, czyli państwa, będą wystrzegać się jakiejkolwiek przemocy wobec kobiet. Myślę, że tutaj akurat trudno mieć zarzuty do takiego zapisu, natomiast kolejny raz, a czemu tylko wobe- można zapytać, czemu tylko wobec kobiet, a nie wobec wszystkich? Hmm. Dość dużo mowy jest w tej konwencji, to jest artykuł ósmy, dziewiąty, o dofinansowaniu wszelkich działań równościowych, czy takich, które mają zapobiegać dyskryminacji kobiet. I dofinansowywane mają być też na mocy tych przepisów różne instytucje obywatelskie. Myślę, że to jest jedna z też z przyczyn, dlaczego dzisiaj te instytucje, te organizacje kobiece tak bardzo protestują przeciwko akurat wypowiedzeniu tej konwencji. Ale jak zaraz się okaże, te protesty są troszkę podszyte nieprawdą, a może nawet mocno. Do tego dojdziemy. Artykuł dwunasty. I tu zaczyna się robić bardzo ciekawie. Strony podejmą konieczne środki, by promować zmiany społecznych i kulturowych wzorców zachowań kobiet i mężczyzn w celu wykorzenienia uprzedzeń, zwyczajów, tradycji oraz innych praktyk, które oparte są na idei niższości kobiet lub stereotypowych ról mężczyzn i kobiet. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że mm, zagrożona jest tradycyjna rodzina. Oczywiście już widzę mm, tą niezgodę lewicy, ale tu ewidentnie państwo, które podpisało tą konwencję, wzięło na siebie obowiązek tego, żeby jednak te role płciowe czy role społeczne kobiet i mężczyzn zmieniać, przedefiniować je i podejmować aktywne działania w tym celu. Więc to jest, to, to jest ewidentnie antytradycyjne, antyrodzinne, zresztą samo stwierdzenie, wykorzenienie tradycji i zwyczajów już brzmi bardzo nieładnie, bardzo groźnie. Dalej strony, czyli państwa, zobowiązują się do wprowadzenia na wszystkich etapach edukacji, to w artykule czternastym, działań zmierzających do właśnie wykorzenienia tych stereotypów, tych ról płciowych, więc mamy do czynienia z tym, że konwencja nakazuje niejako wejść do szkół wbrew woli rodziców też często, mimo że konstytucja gwarantuje rodzicom wychowywanie dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami, ta konwencja narzuca na państwo obowiązek łamania tych zapisów konstytucji i podejmowania działań, które nie będą zgodne z wolą rodziców, natomiast zgodne z podpisaną umową międzynarodową. Dalej. Tu trzeba też powiedzieć o takim rozdziale czwartym, o zaczyna się w artykule osiemnastym, rozdział zatytułowany Ochrona i wsparcie. Tutaj są między innymi Opisane to, że ochrona ofiar ma być oparta na uwzględnieniu aspektu płci w pojmowaniu przemocy wobec kobiet, czyli znowu moim zdaniem ta konwencja dyskryminuje mężczyzn, tak? Bo zupełnie inne prawa są przyznane kobietom i mężczyznom. Kobieta będąca ofiarą przemocy ma mieć większe prawa niż mężczyzna, ale jak już mówiłem na wstępie, było wskazane, że to nie będzie dyskryminacja, kiedy to mężczyźni mają mniejsze prawa. I dalej jeszcze jeden punkt, który może trochę nawet jeżyć włosy na głowie. Udzielenie świadczeń w artykule osiemnastym ustęp czwartym, żeby doprecyzować, udzielanie świadczeń nie będzie zależne od woli ofiary co do wszczęcia postępowania lub zeznawania przeciwko sprawcy. I teraz tak, jeżeli dojdziemy dalej, za momencik, są zapisy, które mówią, że wszczęcie postępowania ma odbywać się niezależnie od woli ofiary. A teraz tak, jeżeli cofniemy się z kolei. Przemocą jest też utrwalanie tych stereotypowych ról płciowych, tak zwanych. Mamy rodzinę, w której mężczyzna pracuje, kobieta opiekuje się dziećmi i jakiś ekspert dojdzie do wniosku, że to są stereotypowe role płciowe, które ta rodzina utrwala, a więc dopuszcza się przemocy wobec kobiet w rozumieniu tej konwencji. I teraz niezależnie od woli tej kobiety ma być wszczęte postępowanie, ma, ma być jej udzielona pomoc i, i tak dalej. Czyli mm, autonomia rodziny, tego jak sobie mąż i żona ułożą te stosunki, jest znacząco naruszona poprzez zapisy tej konwencji, które gdyby wdrożyć w życie, rzeczywiście państwo miałoby obowiązek interweniować w takich sytuacjach. Więc jest to sytuacja będąca zagrożeniem dla tradycyjnej rodziny, co nie, z czym nie zgadza się lewica. Mówi, że, że tu chodzi tylko o, o walkę z przemocą. No nie do końca. Niestety nie do końca. No tutaj na mocy zapisów kolejnych od artykułu dwudziestego pierwszego po kolei państwo ma zapewnić pomoc w składaniu skarg i tam wniosków o wszczęcie postępowań, wsparcie specjalistów, schroniska dla ofiar przemocy, telefony zaufania, wsparcie dla ofiar przemocy seksualnej, ochronę i wsparcie małoletnich świadków, podjąć środki zachęcające osoby będące świadkami objętych niniejszą konwencją aktów przemocy do zgłaszania i zgłaszania też przez specjalistów, czyli lekarzy, psychologów i tak dalej, wszystkich podejrzeń o przemocy domowej bądź przemocy wobec kobiet, o przemocy wobec mężczyzn zgłaszać nie ma obowiązku.
Dalej, następne zapisy dotyczą zmian, jakie państwa miałyby wprowadzić w prawie materialnym, gdyby takich zapisów nie miały wcześniej. To jest bardzo ważne, bo tak, artykuł trzydziesty na przykład mówi o tym, że państwo ma wypłacać ofiarom przemocy domowej odszkodowania w sytuacji, kiedy nie uda się tego odszkodowania uzyskać z innych źródeł, na przykład z majątku sprawcy. De facto więc jest to zapis absurdalny, który nakazuje płacić organom państwa odszkodowania za działania osób prywatnych, które z żadnymi organami państwa nie są powiązane. Państwo ma ułatwić unieważnianie czy anulowanie małżeństw zawartych pod przymusem, pomoc psychologiczną i teraz tak, spenalizować nękanie, przemoc fizyczną, gwałty, przymusowe małżeństwa, okaleczanie kobiet, przymusową aborcję i sterylizację, molestowanie seksualne, a także pomocnictwo, podżeganie i usiłowanie popełnienia tych przestępstw. I teraz mamy sytuację, w której właśnie na to powołują się protestujący, że wypowiedzenie konwencji to wypowiedzenie tych wszystkich przepisów, penalizacji gwałtów, bo takie, takie widziałem grafiki, gdzie udostępniane na Facebooku, gdzie na tych grafikach były, były zapisy, że państwo polskie chce wypowiedzieć konwencję, która zakazuje gwałtów. No, wracamy do tego, co powiedziałem na samym początku. Konwencja weszła w życie w dwa tysiące piętnastym roku. Wszystkim tym, którzy dzisiaj protestują i opowiadają, że gwałty w Polsce będą legalne po wypowiedzeniu tej konwencji, że ta konwencja to gwarantuje, że gwałty są nielegalne, chciałbym zadać jedno proste pytanie. Czy według Was w dwa tysiące czternastym roku, a więc jeszcze przed wejściem w życie tej konwencji, w Polsce gwałcenie kobiet było czynem legalnym? No nie, te twierdzenia są absurdalne i bardzo mi przykro, że tak wiele osób daje sobie manipulować, wyprowadzać się na ulicę i protestować przeciwko czemuś, czego nie ma i, jak, i takiego zagrożenia, że gwałty będą legalne, nie ma. Natomiast mam wrażenie, że to są dokładnie te same osoby, które pół roku temu protestowały przeciwko zaostrzeniu prawa antyaborcyjnego, twierdząc, że w projekcie ustawy będą zapisy o tym, że będzie nakazane rodzenie dzieci pochodzących właśnie z gwałtu, podczas gdy takich zapisów nie było. Ludzie, proszę was bardzo, zacznijcie czytać dokumenty, przeciwko którym protestujecie, bo, bo nie ma sensu protestować przeciwko czemuś, czego nie ma, a tylko i wyłącznie na życzenie polityków, którzy chcą wzniecić niepokoje przeciwko władzy. Nie dajcie sobą manipulować. Dalej. Tutaj są zapisy o współpracy międzynarodowej standardowe w stosunku do wszystkich tego typu umów.
Oczywiście tutaj tą, ten fragment pominiemy, nie będziemy go omawiać, bo nie dotyczy on bezpośrednio praw i obowiązków żadnego z obywateli. Podobne zapisy jak co do prawa materialnego, o czym mówiłem, są dotyczące prawa procesowego, postępowania. Natomiast to są zapisy typu, że strony konwencji podejmą działania, które zmierzają do tego, aby postępowania były prowadzone szybko, sprawnie, żeby były rzetelnie gromadzone dowody, a więc wszystkie gwarancje, które są w kodeksie postępowania karnego. Dalej, artykuł sześćdziesiąty, też bardzo ciekawy. Wnioski o azyl uwarunkowane płcią. Tak jest ten artykuł zatytułowany. I z jego treści wynika, że tutaj kobiety czy ofiary przemocy mają mieć pierwszeństwo w staraniu się o azyl i nawet kiedy okaże się, że nielegalnie przekroczyły te osoby granice, nie mogą być odesłane do swojego państwa pobytu, a więc już można powiedzieć, że jest to spore nadużycie. Artykuł sześćdziesiąty jeden mówi o zasadzie non-refoulement, to znaczy jest to zasada, która nie pozwala na odsyłanie do kraju swojego pierwotnego pobytu, nawet nielegalnych imigrantów, jeżeli grożą im tam jakiekolwiek represje polityczne, tortury, czy, czy jest zagrożone życie. I tutaj ta, ta zasada jest wyrażona w konwencji genewskiej o statucie uchodźców, w Karcie Praw Podstawowych, a więc w szeregu już aktów prawa międzynarodowego. Natomiast tutaj jest ta zasada powtórzona z zaznaczeniem, że chodzi o kobiety. Czyli tak de facto mamy powtórzenie, ale z pewnym ograniczeniem. I oczywiście też taki zapis w artykułu sześćdziesiąt dwa ustęp czwarty. Strony podejmują starania mające na celu włączenie, gdy to stosowne, kwestii walki z przemocą wobec kobiet i przemocą domową do programów pomocy na rzecz rozwoju adresowanych tam do państw trzecich, czyli generalnie chodzi o rozszerzenie zakresu tej konwencji, takie, ale właśnie nie nawet formalno-prawne, tylko, tylko takie, żeby te idee, które tu przyświecają, a więc wykorzenienie tradycji, stwierdzenie, że, że, że przemoc wobec kobiet jest jakimś podstawowym mechanizmem społecznym, a więc o to, żeby takie bzdury, bo, bo nie bójmy się tego powiedzieć, są to totalne bzdury, rozszerzać na świat. Jeszcze do tego za momencik wrócę do tej tradycji. A na mocy artykułu sześćdziesiąt sześć zostanie powołana grupa od dziesięciu do piętnastu ekspertów z różnych krajów, którzy mają kontrolować między innymi przestrzeganie i wdrażanie tej konwencji w innych państwach, ale mm, zespół ten ma się zwać Grevio i artykuł sześćdziesiąt sześć ustęp dwa mówi: Grevio składać się będzie z nie mniej niż dziesięciu i nie więcej niż piętnastu członków z zachowaniem równego udziału kobiet i mężczyzn oraz równowagi geograficznej, a także wzięty zostanie pod uwagę wymóg zapewnienia wielodyscyplinarnej wiedzy. Czyli znowu, najważniejsze w tym jest y, wymóg równości kobiet i mężczyzn, równego udziału. Ważny jest równowaga geograficzna pochodzenia poszczególnych członków tego zespołu ekspertów, a jako trzecia i jeszcze z dodatkiem, a także wzięta pod uwagę zapewnienie wielodyscyplinarnej wiedzy, czyli to kompetencje, wiedza członków tego zespołu przy powoływaniu schodzą na dalszy plan. Ważniejsze są spełnienie tych przesłanek, które można nazwać równościowymi czy, czy ideologicznymi. Zgodnie z artykułem sześćdziesiąt dziewięć Grevio, a więc ta grupa ekspertów, może przyjąć jakieś zalecenia dotyczące wdrażania tej konwencji w krajach, które są jej stronami. I istotne jest też to, że zgodnie z artykułem siedemdziesiątym ósmym strony nie mogą składać żadnych zastrzeżeń w odniesieniu do jakichkolwiek postanowień niniejszej konwencji z wymienionymi wyjątkami. W ustępie drugim te wyjątki są wymienione. One są bardzo skromne, tak? Państwo może tylko w kilku, w kilku, dosłownie w kilku się nie zgodzić z kilkoma zapisami, nie stosować u siebie. To są zapisy dotyczące tego, o czym mówiłem, że państwo ma prawo, nie ma obowiązek wypłacać odszkodowania ofiarom przemocy, podczas gdy sprawca ich nie wypłaci. To z tego można zrezygnować, ale też można zrezygnować z karania przestępstw z artykułu trzydzieści dziewięć, czyli przymusowej aborcji, więc to też pokazuje pewną ideologię, tak? Która przyświeca temu dokumentowi, bo z jednej strony mówi się tak wiele, że aborcja, prawo do aborcji jest prawem człowieka, prawo do wolności wyborów, to się wyboru się to określa dokładnie, a tu okazuje się, że państwo może odejść od karania przymusowej aborcji, więc chyba mamy troszkę zachwianie pojęć. Co ciekawe, też w odniesieniu do karania z artykułu trzydzieści pięć w zakresie drobnych przestępstw, ten artykuł trzydzieści pięć mówi o przemocy fizycznej, więc nie jest też tak, że ta konwencja zabezpiecza przed jakąkolwiek przemocą kobiety, bo okazuje się, że przemoc fizyczna w przypadku, gdy jest drobniejsza, może nie być karana. Znowu jest to niespójne z narracją tych wszystkich, którzy tak bardzo protestują przeciwko jej wypowiedzeniu. I Tutaj dochodząc już do samego końca, artykuł osiemdziesiąty mówi o wypowiedzeniu. Każda strona może w dowolnym czasie wypowiedzieć niniejszą konwencję w drodze notyfikacji skierowanej do sekretarza generalnego Rady Europy, a więc właśnie nad zastosowaniem tego przepisu dzisiaj dyskutujemy. Rząd zapowiedział wolę wypowiedzenia tej konwencji, że podejmuje działania zmierzające, żeby się do tego przygotować i stąd wzięły się wszystkie te protesty. Ja, tak jak powiedziałem, chciałbym jeszcze wrócić na moment do tego wykorzeniania tradycji, bo mam wrażenie, że w Polsce wykorzenienie tradycji to właśnie zadziała odwrotnie. U nas tradycją jest, że chłopców już od małego uczy się tego, że kobiety należy bronić jako słabsze fizycznie, że zasługują one na szczególną opiekę i, i takich postaw uczymy młodzież. Teraz, jeżeli weźmiemy się za wykorzenianie tej tradycji, to, to co w to miejsce? W, w jaki sposób chcemy to uregulować? Zastąpić inną tradycją? Ale jaka tradycja może bardziej chronić kobiety przed przemocą niż właśnie uczenie mężczyzn, chłopców już od dziecka opieki nad nimi, szacunku dla kobiet i, i tego typu przymiotów. Myślę, że w naszym przypadku, w przypadku polskiej kultury i tradycji, wykorzenianie jej tylko kobietom zaszkodzi. Jeżeli chodzi o moje zdanie, jak najbardziej uważam, że wypowiedzenie tej konwencji nikomu nie zaszkodzi, wręcz przeciwnie, może tylko pomóc. Zapisy, które tu są, są nie tylko zapisami stricte prawnymi, ale jest to akt prawny, który ma wprowadzać pewne rozwiązania ideologiczne, które mają przedefiniować funkcjonowanie społeczeństwa i w związku z tym uważam, że należy tą konwencję wypowiedzieć, bo tak jak wspomniałem przed momentem, nie, nie powoduje to żadnego zagrożenia dla kobiet, że tych zapisów prawa międzynarodowego nie będzie, bo i tak ewentualne kary za przestępstwa orzekane są na podstawie polskich ustaw, kodeksu karnego i innych ustaw zawierających przepisy karne, a nie na podstawie bezpośrednio aktu prawa międzynarodowego. Kodeks karny nie będzie znowelizowany w taki sposób, żeby gwałty czy pobicia stały się legalne, więc protesty są całkowicie bez sensu. Mam wrażenie, że ci, którzy protestują, nie mają pojęcia o, o funkcjonowaniu systemu prawa, nie czytali konwencji stambulskiej i w związku z tym zapraszam do lektury. Myślę, że to byłoby najlepszym rozwiązaniem, rozwiałoby wszelkie wątpliwości, a mam nadzieję, że ten film będzie takim przyczynkiem do tego, żeby nad tą umową międzynarodową, nad tą konwencją pochylić się merytorycznie, a nie w sposób emocjonalny i zapoznać się po prostu z jej treścią. Dziękuję bardzo Państwa za wysłuchanie mojego nieco długiego wystąpienia. Natomiast ono i tak nie było długie. Żebyśmy chcieli bardzo szczegółowo omówić tę konwencję, to to, to wystąpienie powinno trwać nie dwadzieścia pięć minut, tylko około trzech godzin.
I to bez przerwy. Myślę, że wyciągnąłem z niego to, co najważniejsze. Jeżeli uważają Państwo, że ta wiedza jest potrzebna, trzeba ją propagować tak, żeby jak najwięcej osób wiedziało, o czym dyskutuje, z jakimi aktami prawnymi ma do czynienia, to zapraszam do udostępniania tego filmu, do pokazania znajomym i, i wtedy do ewentualnie merytorycznej dyskusji. Jeżeli ktoś chciałby coś dopowiedzieć, dopytać, to, to bardzo proszę o komentarze. Chętnie odpowiem. I do zobaczenia, do usłyszenia. Myślę, że taka seria, w której omówione będą jakieś dokumenty międzynarodowe, czy, czy też manifesty ideowe, będzie ciekawa, powinna się przyjąć, także mam nadzieję, że to nie było ostatnie nagranie z tego gatunku. Dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia.